Dobra, robimy największy mój opening, czyli osiem skrzynek. Lecimy. Pierwsza skrzynia to będzie quick open, także... Dobra, nie jest to złe U M P. Druga, nie no, już otwieramy normalnie. To jest największy mój opening. Wydaję na to jakieś dziewięćdziesiąt ziko. Otworzyłem jeszcze jedną skrzynkę poza tą. I to było drogie, więc ja po prostu czuję, że to jest dzisiaj ten dzień. Musi coś wylecieć, bo no wszystkim wylatuje jakieś koski, kurde, mi nawet najgorsza kostka by pasowała. To już jest coś fajnego. Ale no proszę, widzicie? Tu może wylecieć kukri knife, please. Dawaj to. sto ziko normalnie, ale to jest jakby od C S A sto ziko, bo mi dropło to w cotygodniowym dropie kaszek za trzy stówy. Nie pamiętam, chyba zrobiłem raz opening z czterech, pięć skrzynek. A reszt, za resztę kupiłem sobie Asimov, sprzedałem to Asimov i teraz mamy na skrzynki. I wiecie, jest zawsze ten zero przecinek zero zero jeden procent, że wyleci ta kosa. Zostały jeszcze trzy skrzynki. No nie chcę tego spaprać, nie? Ostatnio bym najchętniej otworzył w meczu nawet. Albo nawet dwie i chyba tak zrobimy, bo ja nie chcę potem mieć takiej, takiej, wiecie, że otworzyłem wszystko naraz. Może nawet deathmatch szybciej się załączy, co? No zobaczymy. Dobra, otwieramy skrzyneczki.
Крипы.
Ej, bo ostatnie kilka sekund.
Крипы, алло.
Aha, bo już się skończył mecz w ogóle. A ja robię quick open i leci kosa.
Алло.
Teraz.
Инферно, давайте инферно.
Jakieś ruski gadają w tle. No proszę!
Крипы.
Proszę! O! O! Ja pierdolę! Jest, kurwa! Jest! Jest! Jest, kurwa! Co jest, kurwa? Ej, wyleciało! Pr- Wiedziałem, że coś wyleci, nie? Ja pierdolę! Ile to kosztuje? Nie, ja to muszę sprawdzić na rynku Steam natychmiast. Mm, pamiątka rodzinna. O kurwa! pięćset złotych, co? Co?